Witam wszystkich. Dzisiaj, dzisiaj zadanie mam taki. Muszę się w stare ruły centralnego ogrzewania, a mamy sezon zimowy, wpiąć takie trójniki, żeby połączyć mój nowy, mój nowy lajtong cały. Jak to zrobić bez puszczania wody, bez zamrażania wody, bez zamrażania tej wody? Nie da się. Zamontuję takie siodło na ta ruła centralnego ogrzewania. Skręca to czterema takimi śrubami. U góry zamontuję zawór, zawór kulowy, żeby nie poleciała mi woda podczas tego wybuchu. Zobaczymy. Mam, mam nadzieję, że mi się uda. Jak nie, to będziemy pływać. Dobra, jak to wygląda? Jak widzicie, to jest to siodło, zawleczka. Tu są te cztery śruby. To jest ta moja ruła z centralnego ogrzewania. To jest taki przykład, tylko to pójdzie do wyrzucenia. I tu natomiast jeszcze wkręca zawór kulowy. Zawór kulowy, bo jak zawleczka z tego granata pociągna, następuje eksplozja. Tu jest w środku taki bolec. Tutaj, tu, akurat tu przesuwa ta ruła, przecina ją tutaj w tym miejscu i poleci woda do góry. Ten zawór musi mieć zakręcony, ponieważ przyjdzie woda.